Woda jest wpisana w nasze życie. Bez wody właśnie tego życia nie ma. Ona je symbolizuje. Jest bardzo wiele różnych powiedzeń związanych z wodą, a więc zimna woda zdrowia doda, cicha woda brzegi rwie, nigdy nie wchodzi się dwa razy do tej samej wody i dużo, dużo, dużo innych. W takie dni jak ten, kiedy właśnie żar leje się z nieba, myślimy z wielką tęsknotą o wodzie i bardzo chętnie ochłodzilibyśmy się wodą. A jeśli jest to woda święcona, to jeszcze lepiej. Właśnie o tej wodzie chciałam Wam powiedzieć dzisiaj i zaprosić na krótki spacerek, bardzo krótki. Tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, to przypominam, że moje filmiki są to bardzo krótkie spacery, 2-3 minutowe, poprzedzone krótkim wstępem na temat miejsc, do których Was zapraszam. Dzisiaj zapraszam Was do Świętej Wody. Święta Woda, Sanktuarium Święta Woda leży w Wasilkowie i myślałam, że jest to po prostu jakieś nowe sanktuarium, że jest to jakaś rzecz, która się pojawiła stosunkowo niedawno i jakież było moje zdziwienie, odkrycie, że właściwie pierwsze wzmianki o Świętej Wodzie są już w średniowieczu. Pierwszy udokumentowany cud zdarzył się w 1719 roku, kiedy to pewien szlachcic, który dzierżawił papiernię w Supraślu, doznał cudownego uzdrowienia ze ślepoty. Owym szlachcicem był Bazyli Samotyja Lęczewski, więc ów Bazyli Samotyja Lęczewski ufundował malutką kapliczkę w Podzięce, którą później pobłogosławił opat bazylianów z Supraśla. Bazylianie byli to zakonnicy uniccy. I tak właśnie się narodził kult w Świętej Wodzie, którą właśnie odwiedziłam niedawno, w ostatni weekend i na ten spacer Was zapraszam. Ta kaplica unicka, kiedy już nastał car, więc ona przeszła w rękę duchownych prawosławnych. Wówczas kult tej Matki Bożej Bolesnej ustał, ponieważ uznano, że jest niezgodny z kanonami prawosławia. Po odzyskaniu niepodległości kaplica ta trafiła w rękę Kościoła katolickiego, w których pozostaje do dzisiaj. Taką charakterystyczną rzeczą jest właśnie Góra Krzyży, takie wzgórze, na którym wierni pozostawiają swoje krzyże, krzyżyki z intencjami. Więc przeszłam się tym wzgórzem i zapraszam Was do tego króciutkiego filmiku o Świętej Wodzie, Sanktuarium Świętej Wody w Wasilkowie, niedaleko Supraśla. To zapraszam Was, całuję mocno. Pa, pa!